Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale zaprezentuję wam mapkę przygodową pod tytułem Siła żywiołów, więc jeżeli się wam spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, żebyście nie ominęli żadnego nowego materiału. I jeszcze z góry przepraszam, jeżeli coś będzie źle z dźwiękiem, ale mam nowy mikrofon i nie wiem jeszcze do końca, jak działa. Ustawienia już sobie przeczytałam. Zasady też już sobie przeczytałam. Informacje też już sobie przeczytałam. Fabuła. Właściwie od urodzenia mieszkasz z dziadkiem, który ma na imię Zizu. Jest on wobec ciebie bardzo surowy, bardzo rzadko wypuszcza cię poza teren waszej posiadłości. Ty jednak wiesz, że robi on to dla twojego dobra i bardzo go kochasz. Jednak pewnego dnia znajdujesz książkę, w której jest napisana ciekawa historia. Ty nie możesz się powstrzymać i uciekasz. Tak właśnie rozpoczyna się twoja przygoda, a bohater tej odpowieści ma na imię Koko. Tak, ten bohater to ty. I tak mam nick Koko. Wiem, że taki sobie ustawiłem, jak byłam mała i taki teraz mam. Dobra, informacje jeszcze może. Zwracaj uwagę na kierunki świata, gdyż znajomość ich jest niezbędna na tej mapie. Jeśli nie znasz, nie wiesz, jak je sprawdzić, to sprawdź w Google. Z góry przepraszam za wszystkie błędy, w tym językowe również, ale błędy związane z gameplayem najprawdopodobniej nie istnieją. Myślę, że możemy zaczynać, ponieważ już wszystko wiem. Ach, bardzo dobrze dziś spałem. Zapowiada się dobry dzień. Nowe zadanie. Iść na pole uprawne do dziadka. Okej, może wezmę to, co tutaj mam. Dlaczego nie? Odstroimy się ładniutko. O, jedzonko też się nawet przyda. Dobra. Chodźmy na pole uprawne do dziadka w takim razie. Tutaj jesteś, dziadku, no okej. Cześć, Zizu! Siema! Zizu. Cześć, dziadku!
Tak wnusiu.
Co dziś będziemy robić?
Dziś prosiłbym cię, abyś zrobił porządek na strychu.
Nowe zadanie. Posprzątaj strych. Okej. No to nara w takim razie. Idę. Tak? Okej. To cześć. Chodźmy posprzątać strych w takim razie. Czemu nie? Tutaj chyba jest strych. Przynajmniej tak mi podpowiada intuicja.
O, 9 żywiołów. Co to za dziwna książka? Nowe zadanie. Porozmawiaj o książce z dziadkiem. Pierw przeczytaj książkę. No, tyle to chyba wiem. Też nic więcej nie ma. 9 żywiołów. Na tym świecie istnieje 9 żywiołów. Są to ogień, woda, powietrze, ziemia, lód, błyskawice, trucizna, mrok i światło. Legenda głosi, że tylko wybraniec będzie w stanie okiełznać moc żywiołów. Tajemnicze moce znajdują się w pradawnym lesie. Sam szukałem ich 10 lat i ich nie znalazłem. Jak widać, nie było mi to opisane. Może jednak to ty jesteś wybrańcem? Pradawne księgi mówią, że pewnego dnia wybraniec będzie musiał uratować świat, ale będzie musiał dokonać najcięższego wyboru w życiu. Pisarz. Okej. To jest bardzo intrygujące w sumie. Nie ma tutaj nisko tego obrazu? Ten obraz wygląda tak fajnie, że na pewno... Nie, to jest przecież... Dobra, nieważne, tu nic nie ma. Chodźmy porozmawiać o tym z dziadkiem. Dziadku, co to ma być? Halo, co to za książka? Dziadku! Dziadku, co to za książka? Dziadku, co to za książka? Ta o, 9 żywiołów. To...
To jest jakieś tam głupie opowiadanie, które kupiłem kiedyś na straganie. Odłóż to. To jest zwykła bajka.
Ale to brzmi bardzo jakby tak, no... No dobrze, już ją odłożę. Idę na strych. Ale dziadku, bo jakby... Dobrze, ja muszę coś zrobić w szopie. Ale dziadku, no kurde, no to jest... Nie, gdzie uciekasz? Dziadku, to jest bardzo fajna książka. Ej. Ej, dziadku. Dziadku. Ej. Ziomek. No, co mnie pchasz? Nowe zadanie. Idź do domu. Nie chcesz ze mną gadać? To nie. I tak pójdę do tego lasu i pewnie to ja jestem wybrańcem. Ech, ale dziadek dziwnie zareagował na tę książkę. Był bardzo zdenerwowany. Muszę się dowiedzieć dlaczego. Czuję, że ta książka może odmienić moje życie. No właśnie, dziadku. Dlaczego tak zrobiłeś? I co mam teraz zrobić? O, bardzo ładny. Idź do lasu. Weź jedzenie, broń i zbroję z domu. No, że wzięłam w sumie. Czyli uciekamy. Zwiewamy jednym słowem. No dobra. W takim razie zwiewamy.
Ciekawe, co na to dziadek w sumie. No ale dobra. Zwiewamy. Chodźmy po prostu gdzieś. Gdzieś, jeszcze nie wiem gdzie. To jest jakiś domek? Witaj, przybyszu. Widzę, że masz coś, co mnie interesuje. Kto to? Halo? Kto to? Kim jesteś? Jestem strażnikiem mocy, o którym mówi ta książka. Ale skąd wiesz, że ja czytam tę książkę? Halo? Wiedziałem, że książka jest prawdziwa. Tak, jest prawdziwa i tak umiem czytać w myślach. Ej! No dobrze, ale dlaczego się do mnie zwracasz? Przecież ta książka jest bezwartościowa, nie zawiera żadnych cennych informacji, gdybyś nie wiedział. Kretyn. Halo? Widzę, że nie rozumiesz. To ty jesteś wybrańcem opisanym w tej książce, debilu. No chyba żarty sobie stroisz. Nie, to nie ja, to nie ja. Ale jak to w sumie, jakby, nie, to nie ja. Tak to! Przeznaczenie to przeznaczenie, nie możesz go zmienić. No okej, no ale no to jest trochę takie dziwne. Dobra, ale wytłumacz mi, co ja w ogóle mam zrobić, bo jakby... No, wyskakujesz mi nagle, nie mogę cię zobaczyć, po prostu jesteś duchem. Chcę, żebyś powstrzymał mojego śmiertelnego wroga. A mam na imię Mazurin. Kiedyś razem ze mną strzegł pradawnych mocy, lecz jednak stał się zły. Udało mu się przybrać cielesną formę, co pozwoli mu na zniszczenie tego świata. To też jest dość dziwne. Jakoś nie chce mi się wierzyć. A dlaczego sam nie przyjmiesz cielesnej formy i nie powstrzymasz go? Bo jakby to jest dosyć dziwne. Ponieważ zabrał on znaczną część mojej mocy i sam jestem w stanie się tylko teleportować i wykonywać pomniejsze czynności, dlatego potrzebuję pomocy wybrańca. Czy pomożesz mi? Wiesz, no jakby nie wiem, co innego zrobić, bo uciekłam z domu, jakby trochę tak śmiesznie.
Bardzo wolno te dialogi się toczą. No pomogę, co mam zrobić? Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Nowe zadanie, porozmawiaj z duchem. Wow. Okej. Gdzie ja jestem? Jesteśmy w świątyni, w której będziesz mógł wybrać swoje moce. To mogę wybrać swoje moce? Tak? Oj, przepraszam. To świetnie, ale mógłbyś się przedstawić? Oczywiście, mam na imię Amok. Okej, to co my tutaj robimy? Jak widzisz, w tej świątyni możesz zdobyć wszystkie możliwe moce. No to super, daj mi je wszystkie, idziemy pokonać twojego wroga. Chciałbym, żeby to było takie proste. Jak już wcześniej mówiłem, mam bardzo ograniczone możliwości i nie mogę ich tak po prostu ci dać. Kretynie. No to chociaż powiedz mi, gdzie są te tajemnicze moce, no. Będziemy tu tak siedzieć w nieskończoność. Zupka mi stygnie. Niestety, ale przysięga, którą złożyłem wiele lat temu, nie pozwala mi na zdradzenie lokalizacji tajemniczych mocy, co komplikuje nieco naszą sprawę. Okej. To jak mam ci pomóc? Mogę ci powiedzieć, że w lesie jest 9 miejsc, w których są ukryte moce. Za każdym razem będziesz musiał wykonać jakieś zadanie, nim zdobędziesz moc. Okej. Świetnie. Nie chcę, żebyś zdobył dla mnie mocy. Chcę, żebyś mi pomógł. Możesz mi pomóc nawet bez żadnej z tych mocy. To jakie jest moje zadanie w tym momencie? Na początek chcę, żebyś przyniósł mi artefakt z ołtarza 40, 40, 210, który znajduje się przy zachodniej ścianie doliny. Później dostaniesz dalsze instrukcje. Okej.
Znajdź artefakt i przynieś go Amokowi. 40, 49. Okej. Jakoś mi się uda. 200 ile? 210. Gdyby... Czekaj, czekaj, czekaj. Gdyby wetka nie działała poprawnie, to Aha, czekaj, czekaj. O, i jeszcze jedno. Masz tu magiczną marchewkę, która pozwoli ci w każdej chwili wrócić do świątyni. Gdyby wetka nie działała poprawnie, to znaczy, że niedawno walczyłeś i musisz czekać 5 sekund lub twój render distance jest za mały. Zwiększ na chwilę render distance na przykład 16 lub więcej i użyj wtedy wetki. Pamiętaj, aby testować nowy zasięg render distance tylko gdy na marchewce pisze do mapy, gdyż w innym przypadku możesz zbugować mechanizm. O! Spoko. Aha, fajne. Podoba mi się. Dobra, lecimy. 10, 10, 210. Nie, czekaj, 40, 40, 40. Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie idę w tą stronę, jak zwykle po prostu karo i czynności razem z mapą to jest coś. O! Dynia rozpalenia. To musi być artefakt, o którym mówił Amok. Zanieś artefakt Amokowi. Czy znalazłeś już artefakt? Tak, proszę. Oto jest on. Tak, to dokładnie ten artefakt. Poczekaj chwilę. O, właściwie po co ci ten artefakt? O mój Boże, jaki on jest głupi. Czy ty naprawdę chcesz iść walczyć z Mazurinem bez broni? Więc ta dynia to broń? Och, nie do końca. Ta dynia to tak naprawdę magiczny hełm. Zaraz ci go dam. Będziesz musiał zrobić jeszcze resztę broni i zbroi i broń. Okej. Czyli będę musiała znaleźć więcej artefaktów? Nie do końca. Proszę, oto twój hełm. Świetnie, to teraz gdzie mam iść?
Pomyślmy. Wiem. Idąc na wschód od ołtarza, gdzie znalazłeś artefakt, powinien znaleźć chatę. Mieszka tam Maciek, on ci wszystko powie. No spoko. Okej, no to w drogę. Znajdź chatę Maćka. To jest pewnie ta chata, którą tam widziałam. Co tam była, tylko nie wiedziałam jeszcze, co to za chata. Jezus Maria, jak się przestraszyłam ciebie, typie, co ty tu robisz w ogóle? Weź, idź sobie stąd lepiej. Przestraszyłeś mnie. Naprawdę mnie przestraszyłeś. Dlaczego nie mogę zjeść schaba? Dobra, już mogę zjeść schaba. Siema Maciek, to chyba jest twój domek, co nie? Halo? Ktoś ty. Witaj Maćku, to jest wybraniec. Chcę, żebyś pomógł mu znaleźć zbroję i broń. Czyli w końcu wybraniec się ujawnił. Ale gdzie on jest? Chyba to nie ten mały szczyl. Ej! Bądź milszy, to naprawdę poważna sprawa. On musi się przygotować. Pomożesz nam? Proszę? Jakby? Nie jestem szczylem? A, pomogę, pomogę, pomogę. Dziękuję ci, to ja już znikam. No to tak. Skąd znasz Amoka? To długa historia. Powiem ci wszystko, że jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Wie, to jest... Znaczy, ale to jest nieistotne. Musisz zdobyć broń, jakbyś jeszcze nie wiedział o typie. No jak? To jest dobre pytanie, jak? Bardzo prosto. Masz tu trochę pieniędzy, ale wystarczy ich na wszystko. Idź na targ. Kordy znajdują się na środku lasu. Kordy na stronie, bla bla bla. I tam kup rzeczy, które uważasz za potrzebne. Porozmawiaj także z kupcami, a może dadzą ci jakieś zlecenie, za które dadzą ci coś drogocennego. No okej, okej. Tylko potem tu wróć. No, jasna sprawa. Nowe zadanie. Idź na targ. Na środku lasu. 185, 325. Okej, coś tutaj jest z tego, co to widzę.
Kmizu! Siemson. Co ja miałem kupić? Kup rzeczy, które uważasz za potrzebne. Zabójcza mikstura! Boska mikstura. Elficki łuk. No mogę w sumie kupić ten łuk. Dlaczego nie? Ale strzału to ty nie masz, co nie? No niestety nie ma. No trudno. Zyrysz, witaj młodzieńcze. Witam. Wino. Zaraz to dokończę, tylko sobie tak. No witam. Czego ci potrzeba? Potrzebuję mocnego pancerza i broni. Wiesz, nie mam nic takiego na sprzedaż, ale mógłbym ci dać całkiem fajne buty za małą przysługę. Okej. Zamieniam się w słuch. Idąc na północny wschód od tego targu powinien znaleźć wykopaliska. Prace zostały przerwane z nieznanych mi powodów. Teraz nikogo tam raczej nie ma. Raczej. A czego tam szukali? Podobno miała tam powstać kopalnia żelaza i właśnie o to chcecie prosić. Potrzebuję 10 sztuk rudy żelaza. No to jak, stoi? Stoi. Nowe zadanie. Zdobądź 10 sztuk żelaza dla kupca. Okej, to chyba tam. Ale myślę, że już zakończymy sobie w tym momencie odcinek, więc jeżeli się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli chcecie następną część tej mapki, a myślę, że jest bardzo fajna. Także no, widzimy się już w następnej części tej mapki. Jak dobijecie 5 łapek, to będzie. Dlatego komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się już w następnym odcinku na moim kanale. Wow. Trzymajcie się i cześć. I możecie jeszcze napisać, jak wam się spodobał mój nowy mikrofon. Bajo!